Jak widzicie na tym SMS-ie, Jeff napisał nam wczoraj, że jeżeli nie stawimy się dokładnie w tym miejscu przy placu zabaw klauna, to spali naszą chatę, ale my wcale nie jesteśmy tu dlatego, że się go słuchamy, tylko dlatego, że zbieramy informacje, aby go pokonać. Wczoraj dosyć łatwo wygraliśmy z klaunem. No dobra, nie było łatwo, bo Wiktor nadal przeżywa skutki uboczne chyba.
Nie, jest git, widzowie, już wróciłem do siebie, chłopaki mi opowiedzieli, jak to wszystko wyglądało. Także dzisiaj nie dam się zahipnotyzować, ale to złoto mi się podobało.
No, więc zaczynamy w takim razie nasze wyzwanie. Zobaczymy, o co w nim chodzi, ale jest to kolejne po prostu wyzwanie z klaunem.
Chłopaki, my wchodzimy na pełnej.
Wow. Pięknie. Chłopaki, mam nadzieję, że parkour to nie będzie jedno z zadań na placu zabaw klauna. W ogóle patrzcie na to.
Co to jest?
O co tutaj chodzi?
Ernest.
Ej, ale on jest trochę przewalony.
Ej, strasznie. Jak on się nazywał? Jak on się nazywał?
Günther.
Gunter.
Gunter Urli? Nie wiem.
Witam na moim placu zabaw! Wow. To jest jego plac zabaw?
Wytrzymasz tutaj 24 godziny! To on umie mówić? On wczoraj nie gadał.
Kolejny dzień to kolejne wyzwanie. Tym razem na 24 godziny przyjaciele zostają zamknięci na placu zabaw klauna. Jeśli ten challenge zdaje się wam łatwy, to się grubo mylicie.
To prawda.
Z każdym dniem jakąś nową funkcję.
Dobra, wytrzymamy tutaj 24 godziny bez żadnego problemu. Ale co, mamy tutaj stać po prostu?
Ja, chłopaki, mam pewien pomysł. Zawsze chciałem otworzyć sklep i teraz mam taką możliwość. Chodź za mną.
Jak sklep?
Co? Sklep jest na discord.pl, widzowie, także wbijajcie tam.
Witam panowie, jakieś zamówionka dla was.
Dzień dobry. Sprzedawać to.
O dobra.
Co ma pan po 420 zł?
Mam twoją karykaturę.
Podobny, nie?
Dobra, wróćmy do klauna.
Rozgoście się, zapraszam!
Co tutaj?
Ej, to jest jakaś kręcąca kanapa, widzowie, patrzcie.
Ej, wygodnie!
Ja postoję w kolejnym tym.
Oskar, udało ci się, 30 sekund.
30 sekund.
Zaraz chyba puszczę pawie ogólnie.
Chłopaki, jak ja teraz spadnę, to jest wam po zębach.
O nie, o nie, ej, chłopaki, ja nie mogę się kręcić!
No? Chłopaki, nie ruszajcie moich butów!
Ja nie mogę się kręcić!
Ej, chłopaki, on coś mówi
na zadaniach!
Czekaj, To nie jest...
zatrzymujmy to!
Ej, on jeszcze bardziej to rozkręca, co się dzieje?
Stary, czemu to Bartek, nie wiąż mi butów! Czekaj! Chłopaki, nie o!
Umarł. Nie żyje chłop.
Chłopaki, ja tutaj zostanę na 24 godziny. Zróbcie zadanie klauna, wyciągnijcie nas stąd.
Nie możemy Bartka wyciągnąć, chodź.
Jest problem, bo to...
Dobra, dajcie masło.
W moim rozmiarze, ale nie dam rady.
Dajcie masło, chłopaki.
Tracimy go!
Nie, nic mi nie jest, stary, kręci mi się tylko w głowie.
Czekaj, zrobię ci też, no.
Nie, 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 nie! Jest git, chłopaki. Nigdy się lepiej nie czułem, naprawdę.
Tak? Na pewno mogę jeszcze raz.
Nie, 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 wystarczy.
Oskar, to jest najlepsza nawierzchnia, jaką widziałem do stawania na głowie ogólnie.
Dawaj, raz,
Ej, to jest ciężkie?
3, 4, 5.
Oskar nieźle.
Ej, dobra,
nie zdążyłem!
Ej, wygrałem! Najdłużej stałem.
Czemu taki agresywny? Co się dzieje?
Dobra, już wracamy. Jaka jest kolejna konkurencja? Halo.
Pierwsze zadanie!
Moich poprzednich. Czyli mamy znaleźć kartki, okej, ale ile kartek i ile mamy czasu?
Chłopaki.
Jak najszybciej, stary.
Dobra, rozumiem, że musimy być bardzo szybcy. Ej, tutaj widzę pierwszą kartkę, patrzcie.
Co to są za ofiary?
Ej, to są kartki jego byłych ofiar. Czy ten klaun zestrzelił samolot?
Chłopaki. Nie! No już ja nie. O, mam, złapałem. Na kolejnej kartce mamy straszną buźkę.
Chora.
Co to może znaczyć?
Ej, dobra. To znaczy, że ktoś widzi rzeczy, których nie powinien widzieć.
To jest samochód! To jest...
Ej, patrzcie, chłopaki, kolejna kartka. Ale nawet nie powiedziałeś, ile mamy czasu na to.
Dobra, to znaczy, że na pewno mamy mało czasu.
To
Co to jest?
Wkurzony dom.
jest jakiś domek, ale on...
To jest nawiedzony dom, stary.
Wkurzony, to ma oczka, tu ma ten...
I ma worki bokserskie na drzewie wiszą przed domem.
Albo to są jakieś bomby.
Albo tak.
A tu jest kolejna. O, jesteście.
Co macie?
Szukamy cały czas.
Head Siren.
Dobra, ja znalazłem jeszcze jedną, ale jest mega creepy, nie?
Ej, czy to nie są kartki małych dzieci ogólnie jakieś?
To są małe dzieci.
To wygląda jakby małe dzieci narysowały takie rzeczy, nie?
To wygląda... Ktoś, kto nie potrafi jeszcze dobrze malować, to namalował.
Stary, no ogólnie ma to dużo sensu, no bo jesteśmy na placu zabaw.
I to są jego
Właśnie.
A co jeśli ogólnie wszystkie te ofiary robiły to, co my i tak skończyły?
Skończyły, wiecie.
Czyli nie możemy dać plamy z zadaniami.
Może...
Chłopaki, musimy je wygrać, dlatego że jeżeli przegramy już tu, to nigdy nie dowiemy się, o co chodzi Jeffowi i nigdy go nie pokonamy.
Dobra, szybko, kartki.
Ej, patrzcie, tu jest jedna kartka. Myślałem, że to jest śmieć, ale to chyba jest rysunek.
Bardzo niepokojącą kartkę.
Co masz?
Tu są normalnie trzy trumny.
Jedna jest mała.
Idę dalej.
Zobacz, co ja mam. Wygląda jak jakaś rysunek bossa.
Jakiś portal.
Jakiś portal, jakieś dziecko wchodzące do portalu, nie wiem. Mega, mega creepy, nie?
Ja znalazłem, zobacz, jakąś rzekę, tu jest jakaś mapa ewidentnie.
Ej, ogólnie mamy już mega dużo tych kartek, co nie?
Ja też mam, jeszcze jedną
Jakąś mapę
A co na niej
znalazłem, nawet nie wiem co,
znalazłem, stary.
jest?
nie wiem nawet jeszcze.
Ja znalazłem jakiś portal.
Ja jakąś z rodzinką.
O kurde.
Co to jest?
To jest stara jakaś zjawa chyba.
Ja mam jakąś mapę, chłopaki.
Ej!
O, co jest?
Co jest?
Co on robi?
Mamy wszystkie kartki, panie... Ten.
Chyba wszystkie.
Już wszystkie kartki? Chyba tak.
Tak! A ile ich było?
Wszystkie? Nie, stary, wszystkie.
Ile to jest wszystkie?
No kolejne zadanie.
Ile?
Teraz wy musicie stworzyć podobne obrazki.
Ja.
Macie 3 minuty!
Że mam mapę narysować?
Ej, chwila. To są obrazki jego ofiar, a on nam każe robić kolejne obrazki, czyli to, co mówiłeś, jest chyba prawdą. On chce z nas zrobić swoje kolejne ofiary.
I ktoś potem będzie szukał naszych, stary.
Czyli jak znajdzie, to będą nasze obrazki gdzieś.
O nie.
Ale dobra, na razie grajmy w tą grę.
Stary, może zróbmy na tych obrazkach coś, po czym ewentualnie ktoś by nas znalazł.
Narysujmy siebie, to prawda. I napiszmy pomocy czy coś takiego, nie?
Widzowie, ja narysowałem się w strasznej sytuacji, jak jestem, surfuję na fali, ale jest na plaży napisane help, także ktoś progowo będzie wiedział, o co chodzi.
Słusznie, dobrze wykminię. Mhm.
Ja narysowałem siebie ogólnie, napisałem chamsko tutaj pomocy, ale to jest tytuł jakby tylko obrazka.
Ja narysowałem ogólnie znak Batmana, że potrzebuję jego pomocy. Tu jestem ja, że ja jej potrzebuję i samochód, żeby ktoś po prostu szybko mnie znalazł.
Ja narysowałem, że wjeżdżam w YouTube jak tornado, wszyscy zostawiają łapki w górę, subskrybują, dlatego że Uniwersum to najlepsza seria, jaka kiedykolwiek powstała, więc widzowie, zostawcie łapkę suba. Klaunie, już skończyliśmy!
O kurde, co?
Wow! Ej, on zgniótł moją kartkę!
A moją ci się przyda? Ładna?
No okej, to jest...
Kolejne zadanie. Macie 1,5 minuty, żeby przejść cały plac zabaw. Powodzenia!
On powiedział, że macie przejść tor przeszkód cały?
1,5 minuty?
Stary, nie ma szans, że ja to w 1,5 minuty przejdę.
Chwila. Chwila. To będzie miał najgorszy czas, dostaje kopa! Ja nie chcę dostać kopa. Ja też nie.
Konkurujemy między sobą.
Widzieliście te buty? No ja na pewno nie chcę kopa dostać.
No. 1,5 minuty. 3, 2, 1, start.
Dawaj, Ernest.
Ej, tu jest wysoko, to nie jest wcale bezpieczne dla dzieci.
Kurde, ja mam lęk wysokości.
Oskar, uważaj.
Dobra, spoko, chłopaki, spoko, spoko.
Po złoto, po złoto.
O kurde, tutaj można bardzo łatwo spaść.
Aha. O!
O, fail!
Dobra!
Plus 10 sekund.
Plus 10 sekund, easy.
O, dobrze, dobrze.
Damy radę.
Dobra. Pierwsza przeszkoda ukończona, lecimy dalej.
Dobra, spoko, spoko, spoko. Idę, idę, idę.
Tutaj jest koniec. Jak dotkniesz ziemi, to pamiętaj, że plus 10 sekund.
Co to? O, to... Dobra, to 10 sekund.
A już jest minuta.
Я готов поспорить на 10 тысяч евро, что я могу сделать богатым человека абсолютно любого, вне зависимости от того, есть у тебя опыт, нет.
Udało się. Jaki czas?
O, jeszcze w Lego.
Dobra, po doliczeniu czasu minuta 25.
Dobra, koniec. Ile czasu?
Oskar, minuta 27. 3 sekundy ci zostały. Bartek, koniec czasu.
Jak koniec czasu?
No, 1,5 minuty minęło.
Ale to miało być 13 minut.
O nie, patrzcie na tego typa.
To nie miało być 15 minut na to? Wiecie co, ja tu zostanę, a ostatni był Oskar. A czemu? No ogólnie to przegrałem, więc należy mi się chyba ta kara.
Czemu ja tu jestem, chłopaki?
Bo stary, nie wyliczyłeś w czasie.
Tak!
Przecież...
Chłopaki!
Ej, ogólnie już jest prawie ciemno, czyli zaczyna się noc na placu zabaw klauna, a to mi się w ogóle nie podoba.
Ta. O nie. Widzowie, ogólnie sytuacja z klaunem jest coraz gorsza. Patrzcie, chłopaki już siedzą, on otworzył bar tam, gdzie ja chciałem otworzyć bar, także chodźcie, zobaczymy, co tam się dzieje.
Dawaj,
Siema, co robicie?
W sklepie jesteśmy, czekamy na kolejne zadanie.
Pewnie zgłodniliście!
No trochę tak.
No, zgłodniałeś?
Ja zawsze.
Dobrze.
To co mamy?
Ja też zgłodniałem.
No.
Mam dla was ciasteczkę czekoladową.
O!
Ciastka czekoladowe.
Super.
Zarąbiście.
Co jest trudnego w takim zadaniu?
Tricu, daj gryza.
Bo wszyscy mówią, że ja nie umiem robić.
Bo one są z mięsa.
Ciężko się je gryzie.
Ej.
Z czego to jest?
Ej, on już chłopaki,
One są chyba truskawkowe, jakieś czerwone.
Stary.
Nie, to jest bardziej kolor taki malinowy, porzeczkowy, wiesz?
chłopaki, on się podejrzanie śmieje jakoś.
Ziomeczki, to jest surowe mięso.
Faktycznie to jest mięso!
A ile mamy tego zjeść?
Wszyscy mają przynajmniej gryzka wziąć. Daj mi!
No to ja jednego dużego gryza już wziąłem.
Dobra, widzowie, tu mamy taki kawałeczek z mięskiem.
O kurde, jakie obrzydliwe! To jest jakaś cebula z tyłu?
To jest kość.
Stary, obrzydliwe to jest.
Mogę jeszcze gryzka?
Zaraz.
Ty możesz, Ernest, za mnie wziąć ogólnie.
Ja ogólnie jestem wegetariański.
To idź trawę żreć.
Ja
Już to nie idzie!
Chłopaki, ja mam jakieś podejrzenie.
Stary, to jest za twarde. To jest klaunowe.
Chłopaki, ja mam jakieś podejrzenie, że to mogą być poprzednie ofiary ogólnie.
O, stary.
On się za bardzo podejrzanie, chłopaki, śmieje. Z czego jest to mięso? Chłopaki, nie jedzcie tego.
Ej, chłopaki, jedzcie, bo dostaniecie kolejnego kopa.
Nie, nie, to ja zjem.
Oho!
Dobra.
Ja tę posypeczkę.
Dawaj, Oski. Co mu jest?
Jedzcie, jedzcie! No pyszne, pyszne ciastka, pyszne.
Wjeżdżaj.
Większy gryz, stary, do jednego dużego gryza.
Nie, chłopaki, to są obrzydliwe.
Ja zaczynam lubić tego klauna.
Ty, ale bez chlebka się nie najesz, chlebkiem dopchaj.
Zapadła totalna noc, a na placu zabaw zrobiło się jeszcze straszniej. A gdy zapada zmrok, klaun staje się groźny.
Ile czasu minęło już?
Nie wiem, jest stary, coraz później, coraz ciemniej. Jest naprawdę ciężko. Coś dziwni ludzie się tu wokół nas kręcą. Nie wiem, co powiedzieć. Muszę iść.
Widzowie, zgubiłem Wiktora. Nie wiem, gdzie on jest. Nie widziałem go od 2 minut co najmniej. Nie wiem, gdzie on... Wiktor, co się dzieje?
I'm tripping.
You tripping? Jesteś gąsienicą.
O, jak ja się tu znalazłem?
Stary, to jest kokon klauna.
Gdzie on jest?
Kolejne zadanie! Co? Kolejne zadanie?
Głuchy jesteś? Kolejne zadanie powiedziałem. Chłopaki, jest taka sprawa. Na tym placu zabaw ktoś mi kiedyś zgubił. Co?
Co?
Było to dziecko!
Że dziecko ci
zgubiłeś dziecko na placu zabaw?
To ciężka sprawa.
Macie 3 minuty.
Na co?
Ale 3 minuty.
Żeby co? Żeby znaleźć dziecko? Dobra, stary.
Dobra, przeszukujemy cały plac zabaw, chłopaki. Jest tu ktoś?
Nie, pusto.
Nie ma.
Ej, tu nie ma jak coś.
Nie ma.
Pusto?
Tak.
Ja znalazłem, stary.
To jest klaun. O!
Stary, tutaj, zobacz, z tej strony. Albo z tej. Tu musi być coś, stary.
Co, tu?
Mów, gdzie ona jest.
Nie ma. On, jak do nas mówił, trzymał łopatkę w ogóle taką dla dzieci, nie? Może to jest jakiś znak.
Łopatka?
Powinniśmy szukać może właśnie...
Że jest zakopane pod tym, pod podłogą.
nie, Piaskownicy sprawdźmy.
Dawaj. Stary, tu nie wygląda, jakby tu miało być jakieś dziecko.
Nie no, stary, trzeba to przekopać, nie?
Czemu szukacie w piaskownicy?
Stary, no gdzie może być dziecko zakopane?
Ale skąd wiecie, że zakopane?
Bo miał łopatkę w ręku.
Łopatkę i myślicie, że to poszlaka?
Tak, ja myślę, że to poszlaka.
Mieliśmy szukać, a wy się bawicie piaskownicy.
Coś tu widziałem!
Co?
O, cholera!
To jest jakaś buzia.
Chłopaki, ale to jest manekin.
Ej, faktycznie.
To jest lalka. Jezu, ja myślałem, że mu chodzi o prawdziwe dziecko.
A nie, no wiadomo, że nie, przecież...
Takie rzeczy się nie dzieją tak naprawdę.
No bez przesady. Dobra, klaunie!
Klaunie!
Mamy lalkę.
Klaunie!
Udało nam się.
Znaleźliśmy, o to chodziło?
Twoja zguba.
Chłopaki, mam głowę.
Kolejne zadanie. Musicie wejść tutaj. Aha.
I macie na to 12 godzin! Macie tam siedzieć 12 godzin!
Jak 12? Nie, nie, no
Musimy tam wejść 12 godzin.
12 godzin mamy na wejście czy na siedzenie tam?
Czy tam siedzieć? Chyba powiedziałem jasno! 12 godzin!
Dobra, chodźcie do budy.
Panowie, serio? 12 godzin? Będziemy siedzieć w takim miejscu?
Ej, to jest fajnie, patrzcie. Ej, ogólnie jest git. Ej, ale kurde, chłopaki, tak dobrze nam idą zadania.
To prawda.
A on nas zamyka w kanciapie na 12 godzin.
On się chyba...
Jeszcze żeby chociaż nam te ciastka dał, te co wcześniej.
Ale ma do tego pełne prawo, żeby nas tu zamknąć.
Jak?
Co, buntujemy się?
Tako?
Tako?
W sensie, ej, w sumie clown jest jeden, nas jest kilku, pokażmy, że mamy nad nim przewagę.
Ej, a co nam się stanie, jak tego nie wykonamy?
No właśnie, nie wiadomo, więc powinniśmy się zbuntować, rozwalić mu te wszystkie jego klocki, cały domek klauna, który tam ma i wtedy zobaczymy, bo może wiecie, on jest tylko pionkiem i się przestraszy i ucieknie.
Miłosz, zrób to.
Jest to jakiś pomysł na pewno.
Miłosz, ty jesteś na zewnątrz, my w razie co posiedzimy, nie?
Pierdziele. Co ja mam zrobić? Rozwalić mu domek?
Tak. Ale ja też chcę.
Chodź, Oskar.
Oskar!
Dobra,
Jak?
Stary, no zobacz. Możemy udawać na przykład, że patrz. Ej, pa, potrafię triki krzesłem.
O,
Nice. Stary, drugim krzesłem też potrafię.
O kurde.
No i co, patrzcie, clown nawet tutaj nie przychodzi. Przestraszył się, ten plac zabaw jest nasz. Ej,
Oj. O nie, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Też się walną! Mnie nie złapiesz.
Ale ciebie złapię!
Nie, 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 nie!
O, ej, co jest? Przed chwilą clown porwał Miłosza i to jest przerąbane. Ej, klaunie, dobra, oddaj nam Miłosza.
Ej, słyszałem krzyk, co się dzieje?
Co się stało?
Oddaj Miłosza.
Co? Zabrał Miłosza? Oddaj go! Gdzie jest Miłosz?
Gdzie jest Miłosz?
Za łatwo wam idzie, chłopaki.
Jak za łatwo?
No za dobrze jest.
Kolejne zadanie, teraz trochę trudniejsze. Tam jest piaskownica.
Znowu mamy dziecko.
Ale czekaj, jak zrobimy zadanie, to oddasz nam Miłosza?
Tam jest piaskownica i musicie policzyć każde jedno ziarenko piasku. Powodzenia!
Nie, nie.
A do końca challenge'u zostało nam jakieś 12 godzin. Nie wiem, czy nam się uda.
Nie ma szans, żeby się w 12 godzin
Wyrobimy, chłopaki.
Jest nas czterech.
Ale musimy uratować Miłosza, więc musimy to zrobić.
Podzielmy piaskownicę na cztery i każdy będzie swoją część.
Stary, jeszcze jak piasek, ile to jest ziaren, no nie ma opcji.
Patrzcie, ile już piachu chłopaki policzyli.
1 i 4. Ej, ty znowu zapomniałem, ile miałem już. Stary, muszę od początku.
Ej, chłopaki, on się chyba tak znudził, że zasnął.
W sumie to jest najnudniejsze zadanie, jakie było w ogóle w historii składu. Liczenie ziarenek piasku.
Jest normalnie.
Furtka otwarta. Lecimy stąd, lecimy stąd, chłopaki! Udało nam się uciec, ale... Ej, co jest?
Ej, klauny! Co to jest klauny?
Co jest? Co jest ich van?
Nogi, nogi!
Co to było? Jakieś Scary Inc. Co to znaczy? Scary Incorporated? Uciekajcie! Ej, ej, ej! Co jest?
Nie, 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 nie,
Drugą, drugą! Uciekajmy, chłopaki! Ej, nie, znowu to jest kolejna ciężarówka! Co jest?
Uciekamy!
Ej, nie, to jest tutaj! Dobra, chłopaki, musimy wsiadać.
Co robimy?
Dobra, zostawcie nas, zostawcie nas!
Podczas gdy ekipa Uniwersum myślała, że udało im się wygrać, klauny miały inny pomysł. Udało się im porwać chłopaków. Co się wydarzy dalej? Subskrybujcie kanał Tritsus, żeby nie przegapić.
Chłopaki, wtopiliśmy.
Dokąd oni nas zabierają? O nie!
Nic gorszego nas już nie spotka.
Czy my jedziemy do kolejnego zadania?
Chwila.
Tutaj dostałem SMS-a od Jeffa. Po raz kolejny. Widzimy się w labiryncie. W labiryncie?
W jakim labiryncie?
My widzimy się z Jeffem w labiryncie, a z wami, widzowie, widzimy się już w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę, subskrybujcie, to na tyle. Na razie.